Cześć, witajcie na kanale Dziennik D R. Dzisiaj zabieram Was na kolejną górę, którą wbiję sobie do książeczki do Korony Gór Polskich. Wychodzimy na Polski Olimp, czyli Ślężę. Dlaczego Polski Olimp? No bo tutaj chyba nawet do dzisiaj jest to miejsce o bardzo specyficznej energii. Bardzo wiele ludzi skarży się tutaj na dziwne samopoczucie, bóle głowy i różne mało, <laughs> mało wytłumaczalne sytuacje. Natomiast od bardzo dawna miejsce to było, e, znane z tego, że odbywało się tu wiele magicznych kultów, czarów i różnych obrzędów religijnych. Masyw ten jest bardzo bogaty w wszelkiego rodzaju struktury skalne, obrzędowe lub też naturalne, ale samo miejsce jest bardzo specyficzne, więc dzisiaj z przyjemnością się tu wybiorę. To jest mój pierwszy raz na Ślęży. Jest przepięknie, mamy taką typową złotą polską jesień. Ja teraz powoli będę szedł, bo jest od parkingu do szczytu jakieś czterdzieści minut spacerkiem, więc ja się udaję na ten spacerek, wbijam timelapsa, no a na górze jak już będę, to wam pokażę, co tam jest, bo jest dosyć sporo.
Wyjście od parkingu na szczyt zajęło mi około czterdziestu pięciu minut. Jak widzicie, pogoda jest przepiękna. Ja sobie szedłem troszeczkę niebieskim szlakiem, natomiast jeżeli idziecie od parkingu żółtym, to docieracie bardzo sympatyczną, bardzo niewymagającą drogą na sam szczyt. Po wejściu po lewej stronie pokazuje się Wam mały kościółek oraz rzeźba wilka niedźwiedzia oraz wielka antena i schronisko. Natomiast ja jeszcze tutaj idę za kościółek dalej wyżej, na kamienną wieżę, bo to ta kamienna wieża jest szczytem Ślęży. I to tutaj się fotografujemy do Korony Gór Polski. No i oczywiście należy się wspiąć po tych bardzo stromych, kamiennych, drabiniastych stopniach, żeby mieć pełnię tego szaleńczego widoku. Więc po prostu bajkowo jeszcze w tą pogodę dzisiaj lepiej trafić nie można. Panorama przy tej widoczności naprawdę niesamowita. Rozpościera się, widać Wrocław, widać Wałbrzych, widać wszystkie miasteczka okoliczne, nawet szczerze mówiąc nie znam ich nazw, bo to sięga tak daleko, że aż trudno jest sobie wyobrazić, jak daleko widzimy z tej perspektywy. A ponieważ wykorzystuję wspaniałe warunki atmosferyczne, no to polatałem sobie chwilkę dronem, więc zapraszam Was teraz na kilka takich ujęć z innej perspektywy i zaraz y, udamy się do schroniska.
Po zrobieniu sobie zdjęcia przy wieży, no bo oczywiście trzeba wkleić sobie zdjęcie do książeczki Korony Gór Polski. Teraz czas na pójście po pieczątkę. Pieczątka znajduje się w schronisku. A tu jeszcze jeden z artefaktów. Wilczyca, może niedźwiedź, może inny stwór. Pozostałość po starych czasach. Myślę, że taki ponad tysiącletni, fantastyczny, pięknie wygląda. Nawet miałem dziką, dziki pomysł, żeby na niego usiąść, ale nie będę dewastował. Idziemy do schroniska po pieczątkę. Pieczątka zdobyta, Ślęża zaliczona, siódmy szczyt na mojej liście zdobyty, bardzo się cieszę. Schronisko takie troszkę opustoszałe, sporo osób siedziało na zewnątrz i korzystało z pięknej pogody. Natomiast ja jeszcze pochodzę sobie tutaj po wierzchu, porobię zdjęć i powoli będę wracał.
Droga z powrotem idzie sprawnie, bo idzie się w dół, więc myślę, że nawet tak z dwadzieścia minut szedłem z powrotem. No przy tej pięknej pogodzie naprawdę spacer tutaj w lesie, w tych warunkach, gdzie jest tak pięknie jesiennie, to czysta przyjemność. Dziękuję bardzo za towarzystwo podczas mojej wyprawy na Ślężę i zdobywaniu kolejnego szczytu do Korony Gór Polskich. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajków oraz zapraszam niedługo na następnego vloga. Pozdrawiam serdecznie.